Jo, siemanko, z tej strony Bob FIFA i dzisiaj sobie nagrywamy, dopóki nam się nie trafi Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć lub, no najbardziej to mi zależy na Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć, ale lub Messi, nie kończy tego odcinka. No, przesadziłem trochę z tym kończeniem odcinka, bo jak ja, zanim ja ich trafię, to minie dwa dni. Yy, ja mam takie szczęście, że nie mogę te karty zdobyć. Moja najlepsza karta to jest Marcelo i Son. Yy, chodzi mi to o zielone karty, to dziewięćdziesiąt siedem one mają. Yy, czy jest karta? Nie wiem, czy dziewięćdziesiąt osiem ta zielona karta jest. Ale wiem, że na pewno teraz nie, nie trafi mi się zielona karta. No właśnie. I o tym mówię. O tym mówię. Jezu. Yy, otwieram z paczek osiemdziesiąt pięć plus, dlatego, bo yy, o Jezu, no właśnie, o, o, widzicie, tutaj mam najlepsze karty. Messiego trafiłem dzisiaj. O Jezu. Messiego trafiłem i Messi jeszcze trafiłem. O, ja trafiłem jeszcze, nie pamiętam kogo. Nie, bo nie jestem pewny. No ja otwieram z paczek osiemdziesiąt pięć plus, bo tam niby najwięcej e, e, takie właśnie karty zielone są. A tutaj mi się akurat trafia Donnarumma. Mam siedemnaście milionów złotych. Jezu, no fif, wiesz, pońców tych, pońców, nie złotych. Jest, teraz siedemnaście milionów złotych. To jest FIFA pońców albo jak, no końców po prostu. Alexander Arnold. Super. Jest! B, nie. Jezu, Hazard. <laughs> Nie, nie wierzę. Mam już go. Jezu. Żartują sobie, co nie? Żartują. Jakby co, to to może, yy, no, wiecie, yy, może nagle zerwać, bo ja mam, nie wiem dlaczego mój telefon ma taką malutką, yy, ten, pojemność, że z byle jakiego filmu może po prostu mi wyłączyć nagrywanie. Więc ostrzegam, nie, dzi- nie dziwcie się. Może mi, już mi się pokazało nawet, że mam za mało miejsca. Yy, I to jest ciekawe, że mam za mało miejsca, mam jedno zdjęcie tylko.
Nie no, ja nie trafię tego, ja nie trafię. W ogóle to było jest śmieszne. Poradziłem y, swoim kolegom tą grę. Pytali się, jak się nazywa. Jeden strzelił Ronaldo, y, jeden y, już trafił Messi dziewięćdziesiąt dziewięć, drugi co trafił? Messi dziewięćdziesiąt dziewięć, no i co? Ronaldo dziewięćdziesiąt dziewięć, to ja uwielbiam w ogóle. Okiele, super. Ale nie o to mi chodzi. Jezu. Proszę, nie dajcie mi takich ikon. Jest, wreszcie! <gasps> Marcelo, jeżeli będzie, to będę ucieszony. Nie, to nie może być. To będzie Marcelo! Nie wiem, co powiedzieć, bo no, kosztuje on. Jakby powiedzieć, no jest dobrym graczem i fajnie, że trafił mi się, sprzedam go, bo mam jednego, a bez sensu zatrzymywać. To będzie Dybala, Romero, super. Eee, to będzie Courtois albo... No właśnie, nie, bo przecież to nie może być Courtois. Przecież Courtois też jest mega, nie jest mega drogi, bo dziewięćdziesiąt tysięcy tylko da mi za sprzedaż jego. O, te... Nie, nie Sancho. Nie Sancho. Ja... Jakiego nie lubię. Je... Xavi. <laughs> Pajol. Dobra, lepszy niż Xavi. Teraz. Nie. Próbujemy. Teraz. Teraz będzie, teraz widzowie będzie, to będzie, teraz. Teraz. Wy... Jest! Jezu, Sergio Ramos będzie. Jezu. Hakimi. O, jest! Be nie! On mi się chyba trafia trzeci raz, widzowie. Bo jeszcze otwierałem paczki sobie, jak nie nagrywałem odcinka. I mi się chyba trafił też Hazard. Nie wiem. A wcześniej nie mogłem w ogóle trafić. Zbierz dwadzieścia milionów, osiągnięcie odblokowane. Super. Ale co mi to da? No, pokażcie, pokażcie co. Yy, co dostanę? No, no. Na pewno pięć tysięcy monet, bo przecież to jest takie biedne. O, co? O kurde. O kurde. Zielona, zielona karta. Zielona tutaj będzie karta, widzowie. Tu będzie zielona karta i dziewięćdziesiąt...
Ja coś mówiłem, widzowie? Mów, nic nie mówiłem, co? Co nie o zielonej karcie? Nie. Nic nie mówiłem. Jezu, jakie to są piękne karty. Po latach tylu łez. No nie. Jezu, nie gadaj, że na... Dobra, na was to będzie. Aha, Depay. To będzie teraz. Raz mi... Trzy razy pod rząd nawet zielona karta. Haaland będzie. Zielona karta trafiła się, ale na... przecież to nie było musiało być dobre. To były słabe karty. dwadzieścia milionów mam. Jeszcze dwadzieścia dziewięć i, i ten. I będzie mi stać na zielonego Ronaldo. To jest piękne w ogóle, że on tyle kosztuje. On kosztuje czterdzieści dziewięć milionów, jak patrzyłem na rynek, na rynku transferowym. To będzie Paulo Dybala? Tak. Strasznie drogi jest, no. Nie dziwię się, no ale... Kurde, żeby tak drogo kosztowały karty, bez przesady. No nie, no tutaj... Co? Nie, to nie będzie Werner. No właśnie. Bez przesady. Kurde, żeby tak drogo karty, ja wam zaraz pokażę w ogóle, ile on kosztuje. Mógł teraz się zmniejszyć, bo wiecie. Chociaż zwiększyć może się nawet. Karty. Ronaldo, ile on kosztuje? czterdzieści sześć, zmniejszył się, bo było czterdzieści dziewięć. A Messi? dwadzieścia cztery tysiące tylko. No i ale teraz, patrzcie. Messi mniej kosztuje, Ronaldo więcej. I teraz. Ale to jest głupie. Bo taką samą cenę ogólną i dlaczego Ronaldo więcej kosztuje? I może dwadzieścia sześć tysięcy też kosztować jak ten? Czy on dwadzieścia cztery? On jeszcze lepiej. Bo dwadzieścia cztery kosztuje tylko. Jezu, naprawdę. Ale ja nie chcę Messiego. Widzowie, no ja proszę, no. Ogar- niech oni się ogarną i niech dadzą mi w paszczę tego Ronaldo, no. Jeżeli w tym odcinku nie trafi mi się... Nie no, na bank mi się nie trafi. Jezu, moje karty. Powiem jedno. Je... Mbappé. <laughs> Jaki, jaki taniec on robił. Nie no, nie trafi mi się, widzowie. To już jest koniec. Koniec. Sprzedaj. Następne. Jezu, proszę, proszę. Dobra, teraz będzie Zola. No, nie tak źle. trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące.
Dobra, ostatnia paczka. Ostatnie trzy paczki, widzowie, i chyba kończę ten film, bo ta gra mnie po prostu. Benzema? Od kiedy Benzema tak ma zniekształconą twarz? Nie wygląda tak jak prawdziwym. Dobra. Sprzedaj wszystkie, następna. No dobra, nie. No i to jest ostatnia paczka, widzowie, i co? Nic. To będzie Courtois. Zawsze jakiś walkout z tej paczki to wychodzi Courtois. I chyba nigdy to się nie zmieni. Więc ja kończę ten odcinek. Papa, nagram następny odcinek, jeżeli te karty już nie znikną, to papa. A jeszcze subskrybujcie kanał i łapeczki w górę dawajcie. Nagram następny odcinek, yy, może jutro, pojutrze, żeby, żebym trafił tego Ronaldo. Dobra, to pa!